Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab i tak jak obiecaliśmy, dzisiaj przegląd opon premium. Po pierwsze, co to oznacza, że opony są premium? Generalnie już wielokrotnie mówiłem, że jesteśmy w stanie znaleźć dobrego specjalistę od danych warunków, czyli jesteśmy w stanie znaleźć dobrą oponę budżetową, na przykład na śnieg, albo na przykład na mokre, albo na przykład taką, która generuje długie przebiegi. Natomiast gdy staramy się połączyć to wszystko, to okazuje się, że potrzebujemy droższych technologii. No i właśnie dzisiaj będziemy rozmawiać przede wszystkim o oponach, które takie technologie posiadają. Będziemy mówić też o oponach, o które wy z kolei pytaliście. No i przede wszystkim wszystkie opony będą w rozmiarze 225 na 50 17. Tradycyjnie już tabelę zbiorczą z danymi znajdziecie na koniec, ale mam też dla Was jedną dobrą informację. Wszystkie te opony znajdziecie w sklepie internetowym intercars.pl i jest dobra wiadomość, ponieważ powyżej zakupów za 1500 zł dostaniecie kupon 100 zł na mycie samochodu. Jeżeli wybrane przez Was opony będą kosztowały powyżej 2000, no to dostajecie do tego również czyszczenie wnętrza, więc wydaje mi się, że jest to fajna okazja, by przygotować samochód również przed świętami. Jedziemy! Wszystkie opony posegregowaliśmy od najtańszej do najdroższej i najtańszą oponą w naszym zestawieniu jest opona Yokohama Blue Earth V906. Yokohama to oczywiście jest japońska marka. Co ciekawe, ta opona również została wyprodukowana w Japonii. Co oznacza technologia Blue Earth? Przede wszystkim chodzi o to, by opona była ekologiczna i ekonomiczna, czyli ważne są aspekty produkcji, ale przede wszystkim również też użytkowanie, czyli niższe zużycie paliwa. Ale wiecie dobrze, że Yokohama jest to marka, która jest dosyć mocno zakorzeniona w motorsporcie i to czuć, ponieważ opona ma bardzo sztywną konstrukcję ścianki bocznej, ma również ciekawy rant ochronny, który z jednej strony ochroni wasze felgi, ale również też wpływa na sztywność. Jeżeli chodzi o bieżnik, to jest on bardzo podobny do tego, którego znajdziecie również w japońskiej oponie BRIDGESTONE Blizzak LM005. Jest to klasyczna jodełka, która jest mocno ponacinana lamelami zygzakowatymi. Jeżeli chodzi o tą jodełkę, to są to takie wzory V, które mają przeniesiony środek symetrii. Raz z lewej strony, raz z prawej. Myślę, że teraz na przebitkach dobrze to widzicie. Oczywiście chodzi o to, by maksymalizować trakcję nie tylko na wprost, ale przede wszystkim w zakręcie. Wtedy, kiedy walczymy z poślizgiem podsterownym czy nadsterowym. Natomiast to, co będzie dobrze działało na asfalcie, no to masywne klocki bieżnika po stronie wewnętrznej, zewnętrznej.
które są mniej ponacinane. Takie klocki dzięki temu, że mają mniej nacięć, to po prostu podczas jazdy na asfalcie będą się mniej zużywały. Więc podsumowując, środkowa część to jest część, która tworzy trakcję na śniegu, natomiast zewnętrzne części generują przyczepność na suchym asfalcie. Mamy jeszcze dwa kanały obwodowe, które mają takie delikatne kanty. Z jednej strony to jest poprawa przyczepności na śniegu, no bo adhezja, śnieg może się tutaj po prostu utrzymać, ale również pokłosiem tego niestety może być zwiększona głośność tej opony. Podsumowując, dla kogo jest to opona? Przede wszystkim jest to opona dla osób, które poszukują produktów z wyższej półki, z półki premium, ale w przyzwoitej cenie. Jest to opona zdecydowanie do samochodów o większych osiągach, ale również tych, które będą jeździły po śniegu. Kolejna propozycja, tym razem od holenderskiego producenta Vredestein. Mam na myśli oczywiście Wintraka Pro. Jest to opona, która zdecydowanie wyróżnia się na tle konkurencji i pod względem ścianki bocznej, która jest projektowana razem ze włoskim studiem Giugiaro, ale przede wszystkim pod względem bieżnika. Wyróżniają się tutaj dwie rzeczy. Przede wszystkim bardzo duża ilość lameli zygzakowatych. Te lamele znajdziecie w każdej części tej opony. Oczywiście te lamele mają za zadanie maksymalizować trakcję na śniegu. Co ciekawe i zupełnie niestandardowe dla opon zimowych, to te dwa charakterystyczne szerokie kanały obwodowe. Oczywiście kanały obwodowe korespondują wraz z nacięciami poprzecznymi. Te nacięcia nie są ostre, więc ta opona nie będzie generować dużo hałasu. A wracając do ścianki bocznej, to mamy tutaj oczywiście również rant ochronny, a sama ścianka jest, powiedziałbym, z tych bardziej komfortowych, więc jest to opona, która przypadnie do gustu osobom, które szukają tego idealnego środka, czyli opony, która będzie komfortowa, ale nie przesadnie, czyli będzie również oferowała precyzyjną jazdę po zakrętach. No i właśnie taka jest konstrukcja tej opony. Opona NOKIAN Snowproof 2, czyli tegoroczna nowość, którą już w tym roku prezentowaliśmy na tym kanale. Ale oczywiście Nokian to jest producent segmentu premium, więc warto by było również i w tym filmie o tej oponie wspomnieć. Przede wszystkim co się zmieniło? Można powiedzieć, że bieżnik został wygładzony. Co to oznacza? Mamy tutaj mniej ostrych krawędzi. Dzięki temu ta opona zdecydowanie powinna być bardziej cicha. I świadczy o tym etykieta, ponieważ rzeczywiście Ta ilość decybeli, która jest tam wpisana, jest jedną z mniejszych w naszym zestawieniu. Sam bieżnik, jak to mówi Nokian, jest dwustrefowy. Mamy tutaj strefę przyczepności i strefę stabilności. Strefa stabilności to jest właśnie te centralne żebro, gdzie wszystkie klocki bieżnika są razem ze sobą pospajane. Dzięki temu opona w zakręcie będzie zdecydowanie lepiej trzymać tor jazdy. Natomiast strefa przyczepności to są te mniejsze klocki po stronie zewnętrznej, które przy wkładaniu momentu obrotowego z półosi, z silnika będą ulegały deflacji, a ta deflacja będzie tworzyła nam po prostu przyczepność, ponieważ lamele, które są w tych klockach, będą wstawały pod pewnym kątem, a jak dobrze wiecie z moich filmów, właśnie taki zabieg ma na celu maksymalizację przyczepności. Z kolei tych lameli zygzakowatych po stronach zewnętrznych jest zdecydowanie mniej. Chodzi tutaj przede wszystkim o to, by trakcja na asfalcie była zdecydowanie większa. Lamele zygzakowate na klockach zewnętrznych mogłyby poskutkować tym, że opona po prostu szybciej by się ząbkowała i szybciej by utraciła swoje zdolności zimowe. A jeżeli mówimy o tych zdolnościach zimowych, to jak to w Nokianie ciekawym zabiegiem jest płatek śniegu, który informuje nas, jak długo opona może być użytkowana w zimę. Więc znikające cyfry sugerują nam, jaka jest wysokość bieżnika, natomiast gdy zniknie płatek śniegu, to ta opona już nie ma właściwości zimowych. Co ciekawe, wszystkie opony Snowproof 2 są produkowane w Finlandii. Snowproof 2 ma bardzo miękką budowę czoła opony. Co to daje? Przede wszystkim większą przyczepność na nawierzchni, która jest bardziej nierówna, ponieważ ta część opony ulega większej deflacji i takiemu, można powiedzieć, dopasowaniu do podłoża. Dunlop Winter Sport 5, czyli opona, która jest już od dłuższego czasu na naszym rynku i opona, o którą bardzo często pytaliście w komentarzach. Jest to opona, która zdecydowanie jest zaprojektowana w takim duchu ubiegłych lat. Co to oznacza? Z jednej strony dosyć miękka mieszanka, patrząc na zestawienie z oponami dzisiejszymi, no i przede wszystkim bardzo wysoki bieżnik. Taki bieżnik już jest rzadko spotykany w oponach zimowych. Dlaczego? Bo z jednej strony wpływa to na mniejszą precyzję wprowadzenia, z drugiej strony taki bieżnik jest troszkę mniej ekonomiczny, ponieważ są większe opory toczenia, no i wpływa to również na emisję hałasu, ale dobrze wiecie, że wysoki bieżnik to też Przeogromna trakcja na śniegu. I tak rzeczywiście tutaj jest. Ta opona jest wybitnym specjalistą, jeżeli chodzi o warunki stricte zimowe. Poza wspomnianym bieżnikiem mamy tutaj bardzo dużą ilość lameli zygzakowatych. Te lamele są ponacinane pod różnymi kątami, więc nie tylko trakcja będzie na wprost. Takim ciekawym zabiegiem są dodatkowe pofazowane nacięcia tworzące tak zwane kieszonki w klockach bocznych. Dzięki temu opona będzie oferowała również trakcję na wstecznym, co jest ciekawe, ponieważ one będą w pewien sposób blokować śnieg pod sobą, więc tak jak wiecie, czasem ta trakcja na wstecznym jest potrzebna, a opony kierunkowe oczywiście założone odwrotnie, czy też przy jechaniu do tyłu, tej trakcji mają mniej niż jadąc do przodu. Patrząc na tą oponę, nie można pominąć również tych szerokich kanałów obwodowych, które są w bocznych częściach. Te kanały dbają o to, by odprowadzać wodę i błoto pośniegowe. One razem korespondują z szerokimi nacięciami po stronach zewnętrznych, więc podsumowując, dla kogo jest ta opona? Przede wszystkim jest to opona dla osób, które poszukują trakcji na śniegu, dla osób, które mieszkają w górach i potrzebują właśnie bardzo dobrej opony na trudne zimowe warunki. Jeżeli chodzi o ściankę boczną, nie jest ona tutaj wybitnie twarda. Tak jak wiecie, twarde ścianki boczne nie zawsze dobrze działają w oponach zimowych, ponieważ taka opona powinna móc w pewnym sensie ulegać deflacji. Dzięki tej deflacji jest maksymalizowana przyczepność w tych mniej przyczepnych warunkach, jakkolwiek to zabrzmi. Ale to, co na pewno Wam się przyda, to rant ochronny felgi, który oczywiście tutaj jest. Pirelli Cinturato Winter WTC 2, czyli opona, dla której zmieniłem swoją pozycję, ponieważ ma bardzo interesujący bieżnik. Przede wszystkim rzadko zdarza się, by opona zimowa miała proste lamele. Natomiast te lamele są proste tylko i wyłącznie, kiedy opona jest nowa. Jak to działa? Są to adaptacyjne lamele 3D, które wraz ze zużyciem zmieniają swój kształt. Co to oznacza? To, że wraz z upływem kilometrów proste lamele zmieniają kształt na zygzakowaty. Jest to bardzo ciekawa technologia, ponieważ zapewnia to, że opona przez cały okres swojego działania daje nam nominalne warunki, tak jak jest nowa. To oznacza, że po prostu na tej oponie będziecie mogli przejechać dużą ilość kilometrów w warunkach zimowych.
To, co jest ciekawe i zawsze warto o tym wspomnieć, mówiąc o Pirelli, to ten bieżnik, który jest zdecydowanie inspirowany rajdami szutrowymi. Cinturato, ta nazwa nie jest bezpodstawna, nie jest przypadkowa. C w tej nazwie znajdziecie również na bieżniku tutaj. Ten bieżnik ma za zadanie przede wszystkim usztywnić konstrukcję centralną opony. Chodzi o to, by gdy już jeździmy na bardziej przyczepnej nawierzchni, centralne żebro, które w pewnym sensie tworzy się właśnie dzięki tym literom C, usztywnia całą konstrukcję. Zwróćcie też uwagę, że te litery C tworzą, patrząc już na całą oponę, tak zwaną jodełkę. Ale nie jest to klasyczna jodełka, tylko z takim przesunięciem osi symetrii. Raz z lewej, raz z prawej. Dzięki temu ta opona po prostu maksymalizuje również trakcję w trudniejszych warunkach. Warto również wspomnieć o zmiennej szerokości rowków zewnętrznych. Oczywiście chodzi tutaj o minimalizowanie dokuczliwego hałasu. A jeżeli chodzi o ściankę boczną, to jak w Pirelli, ona jest zdecydowanie twarda i również i tutaj możemy znaleźć rant ochronny. BRIDGESTONE Blizzak LM005 jest to opona, którą powinniście dosyć dobrze znać z tego kanału. Jest to opona, na której miałem okazję zrobić masę kilometrów i w jednym z materiałów powiedziałem, że ogromne chapeau bas dla inżynierów z Japonii. Dlaczego? A przede wszystkim dlatego, że udało im się połączyć różne przeciwstawne cechy, ponieważ jest to świetna opona na śniegu, ale również bardzo dobra opona w warunkach już suchych, no i przede wszystkim genialna opona w warunkach mokrym, o czym świadczy ocena A na etykiecie. Jak to zostało zrobione? Przede wszystkim zostało to uzyskane dzięki mieszance NanoProtech, która daje nam po prostu bardzo szerokie spektrum użytkowe tej opony. Mamy tu szerokie okno temperaturowe, więc jest to opona, która świetnie działa w mrozie, ale gdy zrobi się cieplej, czyli takie warunki takie jak teraz albo wczesno wiosenne, to również ta opona zachowuje swoją sztywność. Nie ma problemu z odpływaniem, jak ja to często mówię. Jest to genialny produkt dla kogoś, kto chce po prostu mieć jedną z lepszych opon, bo świadczą o tym wygrane testy, która będzie sobie świetnie radziła w przeróżnych warunkach. Ale oczywiście warto by było wspomnieć o tym, jak wygląda bieżnik BRIDGESTONE Blizzak LM005. Jest to klasyczna jodełka, natomiast z przeniesieniem osi symetrii, czyli raz po lewej, raz po prawej stronie. Ten zabieg oczywiście ma na celu maksymalizowanie trakcji jeżdżąc w zakręcie. W aucie podsterownym zdecydowanie będzie to ograniczało ową podsterowność. Co ciekawe, kanały obwodowe tutaj nie są tak mocno szerokie, więc dzięki temu ta opona po prostu nie będzie mocno się zużywać. Michelin Alpin 6, czyli jedna z bardziej komfortowych opon w całym zestawieniu. Dlaczego? A przede wszystkim dlatego, że mamy tutaj bardzo miękką ściankę boczną. Sztywność tej opony została uzyskana czołem, więc tutaj ta deflacja czoła opony jest zdecydowanie mniejsza niż w innych oponach prezentowanych. Jest to również opona, która ma użyte technologię EverGrip. Co to oznacza? To oznacza, że bieżnik tej opony zmienia się wraz z jego spadkiem, czyli im niższy bieżnik, tym więcej odkrywa się kanałów, których zadaniem jest odprowadzanie wody. Michelin twierdzi, że ta opona jest w stanie oferować najdłuższe nominalne właściwości na śniegu względem konkurencji. Jest to również opona, która jest wyjątkowo cicha, patrząc na dzisiejsze zestawienie. Jak została wykonana? No przede wszystkim mamy tutaj bieżnik, który jest dosyć prosty. Co to oznacza? Oznacza, że nie mamy tutaj wielu ostrych krawędzi. Te krawędzie zazwyczaj wpływają na to, że opona jest zdecydowanie bardziej głośna. Dla kogo jest to produkt? Przede wszystkim dla osób, które potrzebują komfortu, potrzebują ciszy, no i przede wszystkim większego resorowania. Jest to również opona dla osób, które planują robić duże ilości kilometrów, a dzięki technologii Evergrip po prostu ta opona starczy na dłużej. Teraz będzie ciekawostka, o której już wspominałem w moich poprzednich filmach, czyli opona zimowa, ale do auta sportowego. Michelin Pilot Alpin 5. I na początku warto dodać, że nie jest to poprzednia wersja szóstki, którą widzieliście przed chwilą. Jest to opona z innej serii, czyli tak jak w oponach letnich mamy serię Primacy, czyli do aut osobowych, ale mamy również serię Pilot, czyli opony o zdecydowanie większych sportowych właściwościach do samochodów, które takich właściwości potrzebują. No i podobnie jest z oponami zimowymi, czyli jest to opona, która w charakterze jest zupełnie inna niż opona, którą widzieliście przed chwilą. Przede wszystkim warto do podkreślenia jest to, że jest to opona typu runflat, więc waga, którą widzicie na ekranie, jest zdecydowanie wyższa. Natomiast w każdym przypadku ta opona również ma twardszą konstrukcję. Chodzi oczywiście o to, żeby dać większą precyzję, która jest wymagana w autach o większych osiągach. Tych zmian jest też więcej, ponieważ mamy tutaj twardszą mieszankę, mamy niższy bieżnik, a takie zabiegi właśnie mają na celu, by opona lepiej działała na asfalcie. Jeżeli chodzi o sam bieżnik, to rzeczywiście wzór jest bardzo ciekawy. Mamy jeden kanał obwodowy na środku. Po zewnętrznych stronach kanału tworzą się nam dwa żebra, które nie są mocno ponacinane. Chodzi oczywiście o to, by w tej środkowej strefie opona była jak najbardziej sztywna. Takie zabiegi przydadzą się na asfalcie, ponieważ opona będzie bardziej precyzyjna podczas pokonywania długich zakrętów z większymi przeciążeniami. Continental Winter Contact TS870, czyli kolejna opona z masą ilości technologii. Zaczniemy od mieszanki, która nazywa się tutaj Cool Chili. Przede wszystkim za sprawą dużej ilości żywicy w owej mieszance mamy tutaj bardzo szerokie okno temperaturowe. Co to oznacza? Oznacza to to, że bardzo dobrze radzi sobie w niskich temperaturach, ale gdy zrobi się cieplej, na przykład na odśnieżonej autostradzie, to również zachowuje swoją sztywność, co z kolei wpływa na długie przebiegi. Jeżeli chodzi o lamele, to mamy tutaj bardzo ciekawe tak zwane lamele podwójne, które z jednej strony oczywiście mają za zadanie maksymalizować trakcję na śniegu, ale chodzi również o to, by nie ząbkowały się, by nie zużywały się tak jak tradycyjne. Jeżeli chodzi o sam bieżnik, to ciekawym aspektem jest centralny kanał obwodowy. On oczywiście odpowiada za to, żeby opona nie wpadała w aquaplaning. A jeżeli chodzi o konstrukcję boczną, to jak to w Continentalu jest niezwykle sztywna. Mamy również tutaj rant ochronny. Na ściance bocznej znajdziecie informację EV Ready. To oznacza, że ta opona również jest przewidziana do aut elektrycznych i hybrydowych. Warto dodać, że podobnie jak w Michelin mamy również tutaj model dedykowany do samochodów sportowych. Jest to opona z oznaczeniem P na końcu, czyli TS870P. I myślę, że na koniec dosyć interesująca informacja dla Was, ponieważ możecie te opony kupić o 150 zł taniej. Kupując opony w rozmiarze 17+, po prostu rejestrujecie zakup na stronie contiuhp.pl i wtedy możecie otrzymać zwrot 150 zł, więc myślę, że zdecydowanie warto skorzystać. Na koniec opona, którą już widzieliście w tegorocznych zestawieniach. Jest to oczywiście tegoroczna nowość Goodyear Ultra Grip Performance 3. Wybitny specjalista od śniegu. Z racji tego, że jest tutaj użyta dosyć miękka mieszanka, ale taka ciekawostka, w tym rozmiarze mieszanka jest delikatnie twardsza niż w 16 Calach. Mamy tutaj bardzo wysoki bieżnik. Sama opona jest ponacinana dużą ilością lameli. Te lamele będą generowały trakcję na śniegu, a jeżeli chodzi o wodę, no to zdecydowanie pomogą tutaj odprowadzać te kanały obwodowe. Takim kolejnym ciekawym zabiegiem jest środkowe żebro, które z kolei usztywnia całą konstrukcję opony, kiedy jeździmy już po asfalcie. Ścianka boczna dosyć twarda, mamy tutaj również rant ochronny. Na koniec, dla kogo jest ta opona? Przede wszystkim dla osób, które potrzebują specjalisty od śniegu. Jest to świetna opona, która poradzi sobie w górach, tam gdzie tego śniegu zdecydowanie jest najwięcej. W tym momencie na ekranie widzicie tabelę zbiorczą ze wszystkimi prezentowanymi dzisiaj oponami. Pamiętajcie, że te wszystkie opony możecie kupić w sklepie internetowym intercars.pl. I raz jeszcze przypominam o promocji Intercars i Moveno. Kupując opony powyżej 1500 zł dostajecie voucher 100 zł na mycie samochodu. Jeżeli wydacie powyżej 2000, to dostajecie voucher na 200 zł, czyli z czyszczeniem wnętrza. Ja już będę z tego miejsca się żegnał. Szczegóły promocji znajdziecie na dole. Do zobaczenia, trzymajcie się. Cześć.